Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dostaliśmy się do pierwszej dywizji na F N C S Trial z moim nowym trio, Voidrillem i Varuxem. Cały turniej rozgrywałem na bootcampie w górach, gdzie miałem idealne warunki. Zero pingu, dużo jedzenia i niesamowitą atmosferę wśród prosów. Na wstępie filmu chciałem was przeprosić, że nie widać mapki oraz skilli na nagraniu, ale to przez moją nową rozdziałkę, taką, na której gra Peterbot. Na końcu odcinka zobaczcie reakcję wszystkich na mojego quala. Pamiętajcie o kodzie AMOS, bo wtedy gram lepiej na turniejach. A teraz nie zapomnij zostawić łapki w górę, subika i napisać w komentarzu, czy filmy z turnieju wam się podobają. Miłego oglądania.
Bo się zrezowali.
No to bo się zrezowali.
trzydzieści white.
Leży.
trzydzieści sześćdziesiąt, chodźcie, chodźcie w niego.
Dawaj.
Zero ma, zero ma.
Jestem, jestem, jestem na tym od Void.
Yy, ten ma zero full. A ma zero. A ma H P.
Z jeden H P. No. To jest na schodach dosłownie.
Full piece, full piece, full piece.
Teraz na dół.
Leży, leży.
sześćdziesiąt.
Nice. Leży, leży, leży,
Krak.
zero sześćdziesiąt white.
leży, leży, leży.
trzydzieści white.
Nice.
czterdzieści white.
Leży, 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 leży.
Nice, super.
Zero ma.
sto, leży, leży, leży.
Nice.
Na ulu tu jest. sto? Co on jest A F K?
Nice.
Nie. W boksie, no nie mogę, nie mam ammo blisko.
Nice.
On cię dobił?
Idźcie jak najszybciej rebootować, tak szczerze.
Dobił cię? Aha. Oni są na środku, to nie mogą budować. Leży dwieście zero.
Nice.
Spada na dół.
Tu jest, tu jest. No tu jest, no. Mamy lód z niego salę. Masz. Weź sobie wszystko.
Tam z tyłu, tam, tam sto sześćdziesiąt, chodźcie do mnie, chodźcie.
To co tu jest? Leży, leży.
Chodźcie do mnie szybko, bo zabi... sto pięćdziesiąt.
Na górę.
Chodźcie w górę.
Chodź do zona, chodź do zona.
Jestem, jestem, jestem.
trzydzieści white.
Stójcie ich, stójcie, stójcie, stójcie ich.
Ja, ja nas wykręcam, ja nas wykręcam.
Ja.
Lotnia, lotnia.
Stójcie tych damy. Słyszycie, halo?
trzydzieści, nie mogę, sześćdziesiąt osiem, krak sto pięćdziesiąt, leży dwieście zero.
No luz, luz, luz.
Lecą. Czekaj.
To?
sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
O. Tak.
Leży, leży, leży. Front, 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 wykręć tu wyżej. Wyjdźcie, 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 wyjdźcie wyżej.
Dobra, idę.
No. pięćdziesiąt, sto.
Zero ma, leży, ostatni, ostatni, ostatni. Szukajcie go, szukajcie go, szukajcie go full. Żeby, żeby w punkt był. Nice, let's go, w końcu, ile można.
E.
Let's go, finally, finally win. I don't know how many points, maybe like one eighty or something.
sto siedemdziesiąt prawie. sto sześćdziesiąt cztery.
Shit, <laughs> right now shit, but I, I need to keep up and uh, get more wins. Le, dawaj, dawaj.
Masz.
Tu jakoś kilo, kilo, czekaj.
Ej, tu jest drop, tu jest drop, tu jest drop chyba. Nie, dobra, jest wyżej jednak.
Ja czterdzieści mam.
Patrz, patrz z nami tu. Chodź, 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 chodź.
Dawaj!
sto,
Zero dead.
sto dead.
dwieście, dwieście, dwieście. Weź to, weź to. Mam body, mam body.
Bierz go, bierz go, git. Medy, medy.
A ma demki mieliście?
Biorę medy, biorę medy, wziąłem medy.
Dobra.
Podemki?
Tu do lewej, do lewej, chodź. Nie, nie, musimy drugą. Chodź, za mną, za mną, za mną.
Idę w górę, idę w górę.
Idę w górę sam.
To do, do, dołem możemy na razie.
Kurwa, dałem.
Ja buduję, ja buduję.
Dołem, dołem, dawajcie dołem!
To jest lód, to jest lód.
Chodźcie.
Chodź, chodź, chodź. Za mnie, na, na mnie, na mnie.
Jestem wysoko, jestem dość wysoko.
Mam wszystko, mam wszystko.
To jestem samo.
Ja płynę dołem, ja płynę dołem po prostu.
Ja tak samo, ja tak samo. Jestem.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wyszedłem wyżej, wyszedłem wyżej.
Ja jestem z tobą, Amos.
Za mną full musicie.
Jestem z
To
Jestem dead chyba.
tobą.
nie moje, to nie moje. Jeszcze, double ta, nie, double ta zrobili.
Żyję.
Szedłem w dół.
To ja też.
Jestem z wami, jestem z wami.
Ja od zona, od zona musimy. Niszczcie to, niszczcie to.
Zona, od zona. Walę gluta szybko.
Niszcz to, niszcz to, niszcz to full. I tu od zona musimy. Niszczcie to, M K, M K, full.
Trzy.
I biegniemy, biegniemy po prostu. Niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to.
Tu, jest, w zonie, w zonie jesteśmy praktycznie. Góra, ja się, ja się uduszę, ja się uduszę, ja uduszę. No czemu to jest tak daleko? Ma, masz gluta, masz gluta jeszcze?
Nie wiem, no co.
Daj mi, nie, nie wywalę się, daj.
Ma macie glut.
Rzuć, rzuć go, weź, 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 rzuć go, rzuć go, rzuć go, rzuć go, rzuć go, weź go.
Nie mogę, nie mogę go podnieść.
Nie możesz, no.
Możesz.
Rzucaj, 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 rzucaj. Daj medy, daj medy, daj medy, daj medy, daj medy.
Masz meda, meda.
Co to jest za stron?
Kamaty. Rotuj sobie już, rotuj stary, to jest kolejny max full.
Wiem. Nie ma szans. Ja gram pod full tego i spróbuję po prostu dolecieć tam jakoś.
Ta, no ta.
Kolejny glutek. Nie wezmę go. Kurna.
No mówiłem, nie da się podnosić.
No nie ma opcji. No nie ma szans.
No. Jakbyście poszli ze mną, to ja miałem wysoki layer jak coś.
top jedenaście, coś takiego. Co co?
Ja miałem wysoki layer, ja miałem full free, tylko wy byliście full low rank.
No to, to mów, please, to, mów takie info, błagam, ja do ciebie dojdę wtedy.
Nie mówiłem chyba, no ja powiedziałem tylko.
Nie wiem. Tego?
Chyba na mnie widział.
Bo... Yy, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Widział cię. Nice, cho- chodźcie w niego.
A te, a jakiś nie, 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 ulecz się, ulecz się ktoś z was.
No luz, ja popuję bigo. Tutaj spierdala do domku jeden.
Gdzie?
Leży, leży, leży.
Najzajebiście.
Nice, super. To są jakieś drony chyba.
Adrik.
Le, leży mam. Dobijcie na tego szybko.
Dobiłem, dobiłem.
Nice.
Mam katanę.
Pijemy, nie pijemy. Nice, zajebiście. Oni dobrze biją, oni, oni w pół lobby wukejowali, nie?
Glut.
Budujcie to wszystko.
Nie wiem, ale teraz my możemy to przejąć.
Ja walę.
Przy, przejmujemy ten?
Weź,
A macie jakieś
Bukowanie lobby?
nie, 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 Dajmy mu?
H P? Raczej.
trzy, cztery.
Wiedział mnie.
Krak, sto siedemdziesiąt!
zero, zero.
Dead, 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 dead.
Nice, dead.
Go, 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 go. Z góry patrzą. Na górze, na górze sześćdziesiąt. Dwóch, dwóch, dwóch po sześćdziesiąt na górze.
Nice. Chodź, dzik.
To, to solo to dalej.
Jest tu!
A tutaj jest, jest.
Crack dead.
Nice.
Leży, leży, leży.
Kogo my w lobby mamy?
No jakiś Krokson.
Daj mi reposło na jedną.
<laughs> Przejdzie, to jest.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Dawajcie w locie, w locie. Krak.
trzydzieści white, siedemdziesiąt white.
Leży, leży, leży.
Nice.
Teammate'a też zabili. Ja H P, ja potrzebuję macy.
Widzę, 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 no.
Ma... Solo tu jest, leży, leży.
Nice.
Weź ma, biorę mackę.
Idę po to, idę. Tu macie H P, H P w wodzie mieliśmy, ale dobra, nevermind.
Chodź, chodź.
Insta, insta za mną, insta za mną. Nice, nice.
Jeden zabiliśmy już.
Super, super, macie masę z niego?
Me, medę biorę.
Zajebiście. Mam się powoli. Teraz pa, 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 patrz.
Ta.
A widzę.
Dajcie górę. Dobra, e, możemy zrotować full do przodu, full do przodu, dobra? Za mną, chodźcie wszyscy.
Dobra, dobra.
Katany macie?
Chodź, chodź.
Dawaj, dawaj, dawaj. Full do przodu, full do przodu po prostu. Możemy haja stąd wziąć po prostu.
Haj, dawaj, haj, dawaj, haj, dawaj, haj, bierz.
To jeszcze bardziej umocniłem.
Mamy, mamy, mamy. Tu second high, second. Oni też są, oni też są.
A.
Szopujcie ich.
Pięć.
To są te gówna, oni są skap, oni są skap, to są, oni wcześniej mieli haja.
No to dawajcie, ich, ich. Czopują nas?
Nie.
Nie.
Pamiętajcie, że macie te tepeki, nie?
siedemdziesiąt?
Nice, nice. Skup się. Tu, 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 tu.
Griefujcie każdego.
trzydzieści.
Full tepiaków.
Tepeki, tepeki. Ja twarde tych najbardziej, najbardziej. Tu, czopują, czopują, czopują.
Lecimy, lecimy.
Zesplitowali, zesplitowali nas.
Okej.
Katana, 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 katana.
Dawaj.
Idę na haja.
sto.
Ma pociąg.
Idźcie front, idźcie front low, idźcie front low po prostu.
Mam haja, mam haja, mam haja.
Nie, spokojnie, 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 spokojnie.
Lecę.
A, chill.
Nie mam się.
Nie.
O, zero, sto siedemdziesiąt, łyczka.
Nie no, nie. Ja mam zero, ja mam zero, czekajcie.
Ta lecę w niego.
Ja mam sto drewna.
Jeden, jeden, zabiję łyczkę.
Macie H G, macie H G? Czopuję, czopuję.
Mam, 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 chodźcie, chodźcie.
Próbuję.
Zabiorę łyczkę.
Ja nie mogę, nie mam, nie, nie mam jak na razie.
Mam kap maców, mam, znaczy nie mam kap.
Chodź, chodź, chodź.
Idę, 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 idę.
Jestem.
Trzy buildy mam.
Chcesz meda? Chcesz meda?
Jest zero buildów, jed, jeden build, jeden build.
Chodź, chodź, masz, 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 masz.
Daj mu buildy, daj mu buildy.
Czopuję, czopuję. Czekaj, czekaj, czekaj.
czterdzieści, trójcie tych, trójcie tych, oni chcą tylko haja.
Chodź, meda dam, meda dam.
Jeden H P ma, skupcie się na mnie, kur... kurczę.
Masz, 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 masz meda.
A, dobra, dobra, no.
Już. Ja buduję na razie.
Przebuduj, przebuduj to, przebuduj to.
Bo ja mam dwieście maca.
Ja już biorę, biorę już.
Sprayu tych, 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 tych.
Full pod nami, full pod nami, full.
pięćdziesiąt.
Dead.
Cały czas spray, cały czas spray, insta cały czas.
Tych, tych, tych.
Ej, zejdzie, zejdzie lekko, czy nie?
Non stop spray, non stop spray.
Ja mam dwadzieścia buildów, ja mam dwadzieścia
Nie, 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 non stop spray,
Okej.
buildów.
sprayu po prostu, po prostu sprayu. Oni będą...
Ja mam dwadzieścia buildów i to drewno.
Pod nami.
Jest luz, jest luz, ja tak samo. Tych metalu, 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 tu, tu, tu.
Masz biga, masz biga, masz biga, Amos, Amos, biga.
Zero, zero.
Dawaj, dawaj, zero metalu. Dawaj, dawaj, biorę, biorę, biorę.
Amos biga.
Popuję, popuję.
Tych, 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 bo oni mają wszystko.
Full focus, full focus, dawaj, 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 dawaj. Tu trzydzieści kilona możemy jeszcze. Full tych metalu, metalu, metalu.
Tak.
pięćdziesiąt krak, jeden H P, jeden H P, jeden, jeden H P full.
Chodzę lekko.
Lekko możesz schodzić.
Tak.
Tak.
Po macy, po macy jak już będziesz widział. Tych zestakowany, zestakowany jest.
Dobra, też zajdę.
Dead, zabiję mamaty.
Nice, trzydzieści. Front, front jest zone, front.
Tam jest to.
czterdzieści. sto.
Dead.
Nice. Jest luz, jest luz. Tych pod nami, tych pod nami, full spray.
Jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Dobra, dobra.
Duo, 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 duo jest luz.
sto.
Jednego zabiłem. Ale odjebę.
trzydzieści trzy. sześć buildów mam.
Dead. Zabiję jednego z trio, zabiję jednego z trio.
Nice.
Dobra.
Nice.
sto. Dead, dwóch zabiłem.
Weź do mnie, weź do mnie. Nice, super, super. Macy, macy, ja nie mam nic maców.
Weź, weź macy, weź macy. Masz syfon.
Mam kamaty, kamaty mam.
trzydzieści, sześćdziesiąt sześć.
Warux ma kap maców, Warux ma totalnie kap maców.
Okej, patrz, zero ma, zero ma na samym dole.
Y, to, to jest duo i solo, duo i solo.
Masz, masz, masz.
Spray, spray po prostu. To duo, duo, duo musimy wchodzić.
Weź te macy. Jeszcze macy.
A już czekaj, przeładowuję wszystko itemy, wiesz? Tu jest suluwa, tu jest suluwa.
Czekaj, biorę.
Gra, gra, gra na medy.
Okej.
Nice, zajebiście.
Zero dead.
Nice, nice, nice.
Chodź niżej.
Duo zostało. Sprayu po prostu. Dobra, schodzę, schodzę, schodzę.
sto.
Nice. Czekaj, sorry.
Dead, prawie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt white.
Nice, schodzę, schodzę, schodzę. Ja, ja go zabiję ozona, ozona.
Dobra, ulecz się, ulecz się, ulecz się, ulecz.
A.
Chilluję, chilluję.
Uleczcie się. Warux ma kap maców, daj trochę Amosowi.
Ozona, ozona.
Uważaj.
sto? Na wallu, na wallu. H G A, H G A. Graj czas, graj czas.
Dead.
Nice, nice. Graj czas, graj czas, graj czas.
trzydzieści.
Nice, Warux.
Dead, let's go.
Let's go!
Nice. Nice, Warux, ty popa zajeb.
No, two eighty right now.
Warux siedemnaście kili chyba, albo czternaście.
W końcu. <laughs> Ludzie, wy się mnie słuchajcie czasem, błagam was.
Ale Warux popa
Ready, insta.
Czyli po prostu oni całkiem kolapsowali i robią ich trójkę.
Nie mamy... Ale nie mamy Q na dwie gry, nie?
Ready, ready, ready.
Na bułkę i musimy wyjść.
Ready, ready.
Celujcie się!
Okej?
Ta.
No, idę. Dawaj, dawaj. D, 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 chodź, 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 chodź.
Zero, dead, dead.
Insta idziemy, insta idziemy, idziemy, idziemy po to.
czterdzieści drugi. Ta.
Mam wola, mam wola kolejnego. Cofnij, cof, cofnij, cofnij mnie.
Do tyłu.
Dobra. Chilluję, chilluję.
Tył, tył, tył.
Idzie, cofnijcie tu.
Czemu, czemu.
Pijemy, nie pijemy. Full.
Też piję. Masz gluta?
Nasze?
U mnie nie ma.
Mam, mam, mam. Wypij mi jeszcze, masz?
Dobra, to rzucę gluta.
Nie, nie, jeszcze nie mam nic do leczenia. Walę gluta od razu.
Ma, masz biga, stary.
Dobra. Oni wszystko wzięli z nich?
Tutaj, tam, tam, były, tam były itemy do wzięcia.
Dawajcie do lewej, tutaj, tutaj.
Nie, no, no, chodź, tutaj, za mną, za mną. Schody tu, tak, czekaj. Go tak, do, do lewej, ja jestem perfekt, jestem perfekt, jestem perfekt.
Ja lecę. Tak samo, tak samo.
Ja tak samo jestem perfekt.
Stój.
Zabudowałem się już. Mamy, mamy, mamy.
Jestem z tobą. Uwaga, dostajemy.
Schody, schody, no, git, git.
Do, do przodu, do przodu, no.
Nie jesteśmy, jesteśmy w zonie. Szukajcie pleców, szukajcie pleców.
To jest.
Nie, na
sto dziewięćdziesiąt na haju.
No dobra, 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 bierzemy, bierzemy tak to. Ale nie, nie, nie mam, nie mam takich maców, nie, nie mam też.
Dobra, to chodźcie, chodźcie. No, tarpuj, tarpuj.
Czekaj, kryją nas full. Yy, tu katana po prostu
Chodźcie, chodźcie.
Dawaj, dawaj, dawaj,
będzie. Do
Bo mam layer, mam layer,
dawaj.
mnie, do mnie.
mam layer. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Waruksa, do Waruksa, do Waruksa.
No idę, idę. Ci, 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 dobra, idę, idę. Jestem u was, jestem u was. Masz biga, masz biga.
Okay, ja walę biga.
Ma... Jestem, jestem. Wyżej nad nich, nad nich. Nie da się, nie da się spawnować.
Jestem.
Mało maca, mało maca.
To jest.
Ja mam praktycznie zerowe macy.
Jestem, jestem. Daj mu mocy, daj mocy.
Daj.
Ja mam masz splita, splita twardych.
Ja mam dziewięć buildów, ja mam dziewięć buildów.
Ja, masz, masz metal, masz metal, powiedz metalu.
Dobra, musimy szukać coś tutaj.
Ja mam dwadzieścia buildów, ja mam dwadzieścia.
A, refresh trzeba szukać.
Rzutka jakaś, rzutka albo Freddy gdzieś, wiecie?
Ta.
Dawaj, dawaj.
Tam coś jest.
Pa, pa, pa!
Tu, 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 prawie.
Okej.
Zero!
trzydzieści. Zero ma, zero ma, on dalej jest. Na mnie zon, na mnie zon, na mnie zon, chodź, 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 chodź.
Max full, max full, max full. Ta.
Chodź, chodź, katana, katana, katana. I wyżej, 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 na, na mnie, na mnie.
Jestem.
Wejdź wyżej, no.
Chodź. Ta, jest chilling.
Chilluj, chilluj. I to pod mostem.
Jakiś refresh.
Box, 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 full box. Nie. Nie przyjdziemy tędy?
Cześć.
Czekaj, niższe do dół. Nie, wejdźmy, a góra, czekaj, niż to, niż to.
Chodźmy, prosto chodźmy.
Czekaj.
Bo górą ciężko.
Chodź, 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 chodź.
Dawaj lepiej.
Za mną, za mną, za mną, za mną. Ja mam, ja mam zdrowe masy praktycznie już.
Nice.
Czekaj.
Ja mam dwa...
Ja mam siedemdziesiąt. Otwieram dół, otwieram dół, chodźcie.
No.
To! czternaście?
Dostał?
Dobra, idziemy, idziemy tu do lewej.
Musimy przejść.
Tak.
Chodźcie. Czekaj, tu, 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 ja mam trzy buildy, ja mam trzy buildy.
Low ground, ma low ground.
Ja, ja mam sto pięćdziesiąt.
Ja, nie moja, nie moja. Body, body, za body kram.
Pan mnie, pan mnie, oni się biją.
No.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Nie, chill, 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 chill.
Dobra, ja zero maca, zero maca.
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
No.
No. Mocy biorę.
Dawaj, bierz to, bierz to, bierz to.
Tu są itemy, są itemy.
Macie macy, macie, macie macy?
No, nic nie ma praktycznie.
Je, masz, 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 Amos, całe, całe.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Weź, weź.
Na nas, na nas, zajebiście, zajebiście.
Nas, nas, nas. Potrzebuję biga, big, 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 potrzebuję biga.
Buduję tu, tu będzie w dół, tu będzie w dół.
Dzik,
Jeszcze
Masz, masz, masz.
big.
niżej, jeszcze niżej, ja, ja mam, ja mam.
Okej, chodź, chodź, chodź do niego.
Chodź, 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 chodź. Me, med jakiś, zero maca, zero maca.
Ja mam pięć buildów, ja mam pięć buildów.
Dobra. Ja mam...
Masz, masz tego biga, zabuduj,
Tu, tu, tu,
Macie go!
zabuduj tu.
tu. Pa, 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 spróbujcie, spróbujcie.
Zabuduj tu tego pre... Dobra, do go.
czterdzieści.
czterdzieści, zero.
Krak, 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 krak. Do lewej, do lewej, tu, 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 na ulu. Biega solo, solo. D, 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 bierz masy, bierz, bierz, bierz masy.
Nice, biorę, biorę, mam go, mam go, mam go. Bierz go.
Do lewej, do lewej, za mną, za mną,
Ja mam jeden
A.
za mną, za mną, za mną.
buildów.
Teraz, teraz, teraz. Razem, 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 razem.
A,
Nice.
Do lewej jeszcze, do lewej.
zbieram drewno.
Chodźcie, do... Przed, przed, od zona, od zona.
Ta do lewej.
A, jestem, jestem, full jestem.
Farm maców co możesz, farm maców co możesz.
Do mnie, do mnie, do mnie. Uważajcie na Predita.
Zbierajcie masy, zbierajcie masy.
Sprayujcie, sprayujcie. I plecy uważaj. Ja mam zero builda, zero buildów, zero buildów mam.
A. Daj, daj mu, daj mu, daj mu dzik, bo ty miałeś sporo.
Masz, masz całe, masz całe, masz całe.
Dobra, patrzcie, plecy lewo, plecy lewo, patrzcie.
Patrzę, patrzę.
Czekaj. Jak płynie, to będzie modzona to po prostu.
Okej.
Od zona cofniemy po prostu sobie.
Ja zero buildów, ja zero buildów.
Dobra, jest luz, czekaj. Na nas, na nas, zajebiście.
Idzie na nas.
Ja mam siedem minut, ja zbieram.
Killa, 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 gdzieś trzeba złapać tu. Na low groundzie, spray, spray się low ground.
Okej.
Dawaj, dawaj, to są masy. I ludzi, ludzi macie.
Idę, idę. czterdzieści.
Ej, bo nas
Dawaj, dawaj, zero, zero, zero ma.
Jeden, zabiłem.
klejmują.
Bierz to, bierz to, Wojt.
Klejmują nam, buduj, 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 bo
Biorę maty, biorę maty.
Ja, ja nie mam czym, nie mam czym, zero masy mam.
nas klejmują.
Mam, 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 chodźcie, chodźcie.
Buduj, buduj, proszę, przebuduj to, przebuduj to. Rzutka, dobra, Wojtek, Wojtek, tu rzutka, chodź, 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 chodź.
Przebudowałem. Biorę layer, biorę layer.
Dobra, dobra, klejmuj, klejmuj, klejmuj to.
Bierzcie, bierzcie maty, bierzcie maty.
Ja nie mam, mam zero masy, zero. Kile, kile jakieś.
Ja mam cztery, ja mam cztery.
Tu, czekaj. Na ulu, na ulu.
To, nad nami, nad nami solo chyba.
Jeden build, jeden build.
Też nie mam.
No,
Top
Chodźcie, spray w to.
rzutka, rzutka, nad nami, nad nami, nad nami są.
cztery, top cztery, my jesteśmy jedynym trio, jedynym trio.
Nie.
Daj, daj.
Dawaj.
Dead, dead.
Dead.
Mam maty.
Nice, bierz masy. Mama, mama, syfon, syfon, syfon.
Tarpuję, tarpuję, full low, tarpuję, mam.
Wojtek, żyjesz?
Nie ma. Nie ma, ale mam jeden.
Solo, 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 nie, solo to jest.
Solo, solo.
Buduj, chodź do zona.
Piemini, piemini, zero build, zero buildów mam.
Dostał. To jest trzy na trzy, trzy na trzy, trzy na trzy mamy.
Zajdziesz zaraz.
Oni też nie mają, chodźcie, mantulujcie się, mantulujcie się.
No to fajtujmy, fight, fight, fajtujmy się. Dawaj, ja do zona.
sto dead, dead!
Nice, nice.
Jestem dead, jestem dead. Dobijcie, dobijcie go może.
Kurde, zginąłem. Dawaj. Fuck! To ile to jest?
Kurwa.
To nie. Na co?
Mamy, mamy kola czy nie?
Nie wiem, trzysta trzydzieści sześć. To jest trzysta trzydzieści sześć full?
Mm.
trzysta czterdzieści dwa, trzysta trzydzieści dwa, starczy?
trzysta czterdzieści dwa.
Let's go. Możemy starczyć.
Proszę.
To...
Jest, jestem, jest, jestem.
Let's go!
Let's go, let's go!
Let's go!
Jestem! Let's go!
What, let's go!
Nice, zajebiście, let's go.
Niemożliwe, nie? A cały czas się śmiali ze mnie, że, że mi nie wyjdzie, wiedziałem, że wyjdzie.
Let's go! Kurwa, wiedziałem, że to wypali, wiedziałem.
Let's go, let's go! Mamy to, mamy koala.
Nice.
Let's go. Patrz po Bambi!
Czekaj, dodam jeszcze.
Go.
Let's go, panowie, panowie. Let's fucking go, nie?
Zajebiście, kurwa, let's go.
We are fucking the best!
Ej, dobra, dobra. <laughs>
Ja już wstawiłem tweeta.
A ty jeszcze nie wiesz, ja to wszystko nagrałem jak coś. <laughs>
Let's play.
Mam.